Witam wszystkich. Dzisiaj z racji tego, że nie mam kamery, postanowiłem nagrać coś z emulatora, z NES-a, czyli po raz kolejny po prostu kolejna gierka. No i dzisiaj zaprezentuję Wam Hatris. Była to gra z roku 91, wydana przez mało znane studio w sumie. Było to studio Blue Proud Software. Miała być grą, że tak powiem, konkurencyjną dla wciąż popularnego Tetrisa. Była grą logiczną. Jej fabuła w sumie opierała się na tym, że chodziliśmy sobie po sklepach i przymierzaliśmy sobie kapelusze. Tak więc, no, wydaje się to śmieszne, jednak gierka, że tak powiem, bardzo mało znana. Jednak ściągnąłem ROM, no i powiem szczerze, że jest bardzo wciągająca. Ogólnie cała gra opiera się na tym, że mamy do wyboru 5 rodzajów kapelusza, bądź też 4. No oczywiście w zależności od tego, na jakim poziomie gramy. No i powiem szczerze, że gierka bardzo mnie wciągnęła. Jest w sumie bardzo prosta, wystarczy, że tak powiem, tak jak wspomniałem wcześniej, układać je wedle wskazanej kolejności. A gierka, z tego co wiadomo, nie odniosła jakiegoś specjalnego wielkiego sukcesu, jednak jest to, że tak powiem, kolejna dziwna gra na Nintendo Entertainment System. Jakby nie patrzeć, jest licencjonowana, tak więc nie jest jeszcze aż tak źle. Zresztą co tutaj dużo mówić, sama nazwa Hatris miała być chwytem marketingowym, no i myślę, że się udał. No i w sumie chciałbym się z wami pożegnać i ja sobie tutaj jeszcze trochę pogram, no i <laughs> do następnego razu, do kolejnego wideo.